Czy śniły ci się paznokcie? Oto znaczenie tego snu. Paznokcie w snach symbolizują siłę, wytrwałość oraz dbałość o własny wizerunek. Mogą również odnosić się do twojej determinacji w dążeniu do celu lub potrzeby ochrony siebie przed negatywnymi wpływami. Jeśli we śnie masz zdrowe, zadbane paznokcie, oznacza to pewność siebie i kontrolę nad swoim życiem. Może to być także znak, że dobrze radzisz sobie z codziennymi obowiązkami i czujesz się stabilnie. Łamliwe lub połamane paznokcie mogą sugerować osłabienie, zmęczenie lub trudności, z którymi się zmagasz. Taki sen może wskazywać, że czujesz się bezbronny lub potrzebujesz więcej troski o siebie. Obcinanie paznokci we śnie oznacza dbałość o swoje sprawy i eliminowanie tego, co zbędne w twoim życiu. Może to być również symbol zmiany lub konieczności uporządkowania pewnych aspektów codzienności. Długie paznokcie mogą oznaczać zarówno siłę i elegancję, jak i trudności w radzeniu sobie z czymś, co stało się zbyt skomplikowane. Jeśli paznokcie są zbyt długie i przeszkadzają ci w śnie, może to sugerować, że odkładasz pewne sprawy na później i pora się nimi zająć. Sen o pomalowanych paznokciach może wskazywać na potrzebę zwrócenia na siebie uwagi lub wyrażenia swojej osobowości. Kolor lakieru może mieć dodatkowe znaczenie. Czerwony może symbolizować pewność siebie i pasję, a czarny tajemniczość lub bunt. Obgryzanie paznokci we śnie sugeruje stres, niepokój lub brak kontroli nad jakąś sytuacją. Może to oznaczać, że masz trudności z radzeniem sobie z emocjami lub czujesz się bezsilny wobec pewnych problemów. Sen o brudnych paznokciach może wskazywać na zaniedbanie lub poczucie winy związane z jakąś sytuacją. Może to być także znak, że powinieneś bardziej zadbać o siebie lub o swoje relacje z innymi. Złamany paznokieć w śnie może symbolizować niespodziewane problemy lub przeszkody w realizacji planów. To znak, że powinieneś zwrócić uwagę na szczegóły i przygotować się na nieoczekiwane zmiany. Paznokcie w snach przypominają, że nawet drobne szczegóły mają znaczenie, zarówno w dbaniu o siebie, jak i w podejściu do życiowych wyzwań. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.